Po krótkim wywiadzie oraz badaniu stopy dobraliśmy odpowiednio buty do potrzeb naszych bohaterów. Na początku sprawdziliśmy stopę, rozpłaszczenie tej stopy na brenoku. Potem oceniłem, jaki to jest rodzaj stopy, czy to jest pronacja, czy stopa neutralna, czy może supinacja. Wielu z nich przygotowuje się do maratonu, stąd też dobraliśmy buty odpowiednie do właśnie tego dystansu, aby ta jakość biegania oraz komfort znacznie zostały zwiększone.
Spotkanie z ekspertem do spraw doradztwa, jeśli chodzi o ubiór, było bardzo pozytywne. Pan mi wszystko doradził, zbadał moją stopę, dobrał mi odpowiednie buty. Miałam okazję, żeby wszystko poprzymierzać, przebiec się, wybrać, który but mi najbardziej pasuje. To samo z ubraniami. Powybierałam, poprzymierzałam, dobrze się czuję.
Powiedz mi, jaka właśnie jest różnica między tymi informacjami z internetu, które szukasz, a tym właśnie bezpośrednim kontaktem z ekspertem.
Przede wszystkim jest to kwestia tego, że jest to naszym językiem. Tak po prostu w taki sposób zrozumiały, że każdy, kto coś już przeczytał, bądź nic jeszcze nie przeczytał na ten temat, jakie są stopy pronujące, supinujące, neutralne i tak dalej, jest w stanie w takim kontakcie bezpośrednim, pod okiem fachowca, dowiedzieć się tego, jak to wygląda i zrozumieć przede wszystkim. No bo czytamy w internecie co artykuł, to inne, bardziej subiektywne spojrzenie. Natomiast tutaj Rafał powiedział to w taki sposób, gdzie ja też subiektywnie, ale jednak przyswoiłem to w bardziej czytelny, przystępny sposób. No i tyle. No i jakby wychodzę z bagażem wiedzy. Dokonany wybór to w pełni trafiona opcja. No i mam nadzieję jeszcze dzisiaj przetestować ten sprzęt biegowy, przede wszystkim buty. Ale już widzę, że będzie to kolosalna różnica od tego, co robiłem do tej pory i w jakim sprzęcie.
Dotychczas nigdy nie wybierałem butów pod kątem tego, jaką mam stopę, jaki jest jej rozmiar we wszystkich kierunkach, jak się poruszam. Zawsze było to na zasadzie, powiedzmy, koloru, wygodności, takiego założenia na nogę, no i tam czy cenowo ja się mieszczę w budżecie, tak? Tutaj, gdy ktoś, kto się na tym zna, faktycznie stopę obejrzał, zmierzył, sprawdził chód i powiedział, to są buty, pośród których powinieneś wybrać buty najwygodniejsze dla ciebie, To naprawdę czuję, że but jest częścią mojej stopy. W sensie takim, że mam pełne zaufanie do tego, że w tym bucie za 20 czy 30 km nie będę narzekał, że coś mnie w nim obciera, albo coś jest niedopasowane, albo jest za twardy, albo za miękki, albo cokolwiek innego. Więc naprawdę polecam podejść do osoby, która się na tym zna, poprosić o pomoc. Bo to jest bardzo, bardzo istotne.
Zapraszamy do sklepu biegacza.